Pociąg Regio ze stacji Szczecinek do stacji Gdynia Główna przez stację Gdynia Orłowo wjedzie na tor pierwszy przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg Intercity Artus ze stacji Gdynia Główna do stacji Przemyśl Główny przez stację Gdańsk Główny, Poznań Główny, Opole Główne, Katowice, Kraków Główny, Rzeszów Główny wjedzie na tor drugi przy peronie drugim. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Wagony jedenaście, dwanaście znajdują się na początku składu pociągu. Wagony trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście znajdują się w środku składu pociągu. Wagony osiemnaście, dziewiętnaście znajdują się na końcu składu pociągu. Pociągu w wagonie czternaście. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg T L K Karpaty ze stacji Zakopane do stacji Gdynia Główna, planowy przyjazd o godzinie ósmej dwadzieścia cztery, przyjedzie z opóźnieniem około dwieście trzydzieści dwa minuty. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Pociąg T L K Karpaty ze stacji Zakopane do stacji Gdynia Główna, planowy przyjazd o godzinie ósmej dwadzieścia cztery, przyjedzie z opóźnieniem około dwieście trzydzieści dwa minuty. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Pociąg T L K Karpaty ze stacji Zakopane do stacji Gdynia Główna, planowy przyjazd o godzinie ósmej dwadzieścia cztery, przyjedzie z opóźnieniem około dwieście trzydzieści dwa minuty. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Uwaga! Pociąg T L K Karpaty ze stacji Zakopane Krynica Zdrój do stacji Gdynia Główna, planowy przyjazd o godzinie ósmej dwadzieścia cztery, przyjedzie z opóźnieniem około dwieście dziesięć minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Opóźnienie spowodowane jest Warunkami atmosferycznymi. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Pociąg Ekspres Intercity Premium ze stacji Warszawa Centralna do stacji Gdynia Główna wjedzie na tor pierwszy przy peronie drugim. Pociąg jest objęty obowiązkową rezerwacją miejsc. Bilet należy nabyć przed rozpoczęciem podróży. Wagony siedem, sześć znajdują się na początku składu pociągu. Wagony pięć, cztery, trzy znajdują się w środku składu pociągu. Wagony dwa, jeden znajdują się na końcu składu pociągu. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg T L K Karpaty ze stacji Zakopane do stacji Gdynia Główna, planowy przyjazd o godzinie ósmej dwadzieścia cztery, przyjedzie z opóźnieniem około dwieście trzydzieści dwa minuty. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Pociąg Regio ze stacji Malbork do stacji Gdynia Chylonia przez stację Gdynia Orłowo, Gdynia Główna wjedzie na tor pierwszy przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg T L K Karpaty ze stacji Zakopane do stacji Gdynia Główna, planowy przyjazd o godzinie ósmej dwadzieścia cztery, przyjedzie z opóźnieniem około dwieście trzydzieści minut. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Pociąg Regio ze stacji Gdynia Główna do stacji Bydgoszcz Główna przez stację Gdańsk Oliwa, Gdańsk Główny, Pruszcz Gdański, Pszczółki, Tczew, Laskowice Pomorskie wjedzie na tor drugi przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg Intercity Bryza ze stacji Olsztyn Główny do stacji Szczecin Główny przez stację Gdynia Główna, Rumia, Lębork, Słupsk, Koszalin, Stargard wjedzie na tor pierwszy przy peronie drugim. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Wagony piętnaście, czternaście znajdują się na początku składu pociągu. Wagony trzynaście znajdują się w środku składu pociągu. Wagony dwanaście, jedenaście znajdują się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przejmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie trzynaście. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Uwaga! Pociąg T L K Karpaty ze stacji Zakopane Krynica Zdrój do stacji Gdynia Główna, planowy przyjazd o godzinie ósmej dwadzieścia cztery, przyjedzie z opóźnieniem około dwustu dziesięciu minut. Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Opóźnienie spowodowane jest trudnymi warunkami atmosferycznymi. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Pociąg Ekspres Intercity Premium ze stacji Gdynia Główna do stacji Kraków Główny przez stację Gdańsk Oliwa, Gdańsk Główny, Tczew, Malbork, Iława Główna, Warszawa Centralna wjedzie na tor drugi przy peronie drugim. Pociąg jest objęty obowiązkową rezerwacją miejsc. Bilet należy nabyć przed rozpoczęciem podróży. Wagony jeden, dwa znajdują się na początku składu pociągu. Wagony trzy, cztery, pięć znajdują się w środku składu pociągu. Wagony sześć, siedem znajdują się na końcu składu pociągu. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg T L K Karpaty ze stacji Zakopane do stacji Gdynia Główna, planowy przyjazd o godzinie ósmej dwadzieścia cztery, przyjedzie z opóźnieniem około dwieście trzydzieści minut. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy. Pociąg Regio ze stacji Gdynia Główna do stacji Kościerzyna przez stację Gdańsk Oliwa, Gdańsk Wrzeszcz, Gdańsk Port Lotniczy, Lębiechowo, Żukowo Wschodnie, Sławki wjedzie na tor drugi przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Regio train from Gdynia Główna to Kościerzyna via Gdańsk Oliwa, Gdańsk Wrzeszcz, Gdańsk Port Lotniczy, Lębiechowo, Żukowo Wschodnie, Sławki is arriving on track two, platform two. Please stand away from the platform edge.
Dobra, ja bardzo przepraszam, że ja
Pociąg T L K Karpaty ze stacji Zakopane do stacji Gdynia Główna, planowy przyjazd o godzinie ósmej dwadzieścia cztery, przyjedzie z opóźnieniem około dwieście trzydzieści minut. Opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Pociąg Intercity Sobieski ze stacji Gdynia Główna do stacji Wien Hauptbahnhof przez stację Gdańsk Główny, Warszawa Gdańska, Katowice, Bogumin, Ostrawa Hradni nad Razi, Wrocław wjedzie na tor drugi przy peronie drugim. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Wagony trzysta pięćdziesiąt trzy, trzysta pięćdziesiąt dwa znajdują się na początku składu pociągu. Wagony trzysta pięćdziesiąt jeden, trzysta pięćdziesiąt znajdują się w środku składu pociągu. Wagony trzysta czterdzieści dziewięć, trzysta czterdzieści osiem znajdują się na końcu składu pociągu. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Intercity train Sobieski from Gdynia Główna to Wien Hauptbahnhof via Gdańsk Główny, Warszawa Gdańska, Katowice, Bogumin, Ostrawa Hradni nad Razi, Wrocław is arriving on track two, platform two. For this train a seat reservation is recommended. Carriages number three hundred fifty-three, three hundred fifty-two are in the front section of the train. Carriages number three hundred fifty-one, three hundred fifty are in the middle section of the train. Carriages number three hundred forty-nine, three hundred forty-eight are in the rear section of the train. Please stand away from the platform edge.